Cisza, spokój! Kalimera. Melodia, którą usłyszeliście, to hymn Grecji, który ma 158 zwrotek. Dziś będziemy o tym państwie rozmawiać. Każdy miał przygotować informację na temat Grecji. Kto zaczyna? Iza?
Państwo greckie leży w południowo-wschodniej Europie, na najbardziej wysuniętej na południe części Półwyspu Bałkańskiego. Obejmuje cały półwysep i około 2000 wysp.
Dziękuję. Kto następny?
Grecja jest jedynym państwem Unii Europejskiej, które nie graniczy z innymi państwami członkowskimi. Około 80% kraju zajmują góry. Obszar kraju jest wciąż aktywny sejsmicznie, czego dowodem są aktywne wulkany, trzęsienia ziemi oraz gorące źródła.
Dziękuję. Kto dalej? Dominika?
W Grecji mieszka 11 milionów ludzi. Językiem urzędowym jest tzw. język nowogrecki. Został on zapisany w Księdze Rekordów Guinnessa jako najbogatszy pod względem słownictwa spośród wszystkich języków używanych na świecie, bowiem liczy on 5 milionów słów.
Bardzo dobrze. Kto następny? No to Wiktoria.
Ciekawostką jest fakt, że większość słownictwa greckiego od czasów starożytnych nie uległa zmianie. Stolicą Grecji są leżące na południu Ateny, liczące blisko 4 miliony mieszkańców. Chcecie się dowiedzieć, jak powstała nazwa tego miasta? Popatrzcie!
To będzie moje miasto, miejsce mojego kultu.
O nie! Ja, Posejdon, król mórz, zawładnę nad tym najważniejszym w Helladzie miastem.
Nie ustąpię!
Ja też łatwo się nie poddam.
Trzeba znaleźć sposób na rozwiązanie tego konfliktu. Zorganizujmy zawody.
Ateno, Posejdonie, miasto zostanie nazwane imieniem tego boga, który ofiaruje nam bardziej przydatny prezent.
Posejdon uderzył swym trójzębem w zbocze Akropolu. Ze szczeliny wytrysnęło źródełko.
Atena swą włócznią dotknęła wolną przestrzeń obok źródełka i obok wyrosło drzewo oliwne.
Bardziej podoba nam się dar bogini. Od dziś nazwa tego miasta nosi Ateny.
I tak Atena wygrała w sporze z Posejdonem, a nazwa Ateny przetrwała do czasów współczesnych.
Niedługo czeka nas sprawdzian. Powtórzmy sobie słówka i zwroty. Dzień dobry, Kalimera.
Kalimera.
Dobry wieczór, Kalispera.
Kalispera.
Do widzenia, adio.
Adio.
Dobranoc, Kalinichta.
Kalinichta.
Proszę, parakalo.
Parakalo.
Dziękuję, Evcharisto.
Evcharisto.
Przepraszam, signomi.
Signomi.
Która jest godzina? Tiorina.
Tiorina.
Jak się nazywasz? Pos onomazese.
Pos onomazese.
Nazywam się Onomazome.
Onomazome.
Tak? Ne.
Ne.
Nie? Ochi.
Ochi.
Jestem z Polski. Ime apotin Polonia.
Ime apotin Polonia.
Warszawa, Varsovia.
Varsovia.
Ateny, Atina.
Atina.
Grecja, Hellada.
Hellada.
1, ena.
Ena.
2, dio.
Dio.
3, tria.
Tria.
4, tessera.
Tessera.
5, pende.
Pende.
6, exi.
Exi.
7, epta.
Epta.
8, okto.
Okto.
9, enea.
Enea.
10, deka.
Deka.
Poniedziałek, Deftera.
Deftera.
Wtorek, Triti.
Triti.
Środa, Tetarti.
Tetarti.
Czwartek, Pempti.
Pempti.
Piątek, Paraskewi.
Paraskewi.
Sobota, Sabato.
Sabato.
Niedziela, Kiriaki.
Kiriaki.
Czy przygotowaliście prezentację o zabytkach Grecji?
Tak.
Zapraszam na środek.
Wycieczkę po Grecji rozpocznijmy od Aten. W czasach starożytnych uważano, że jest to miejsce zamieszkałe przez bogów i zwykli śmiertelnicy nie mogli tam mieszkać. W połowie V wieku przed naszą erą władca Perykles nakłonił Ateńczyków do wielkiej przebudowy Aten. W tym czasie na Akropolu stanęły świątynie Partenon i Erechtejon. Partenon to najważniejsza świątynia poświęcona bogini Atenie. Erechtejon to świątynia poświęcona Atenie i Posejdonowi. Tu toczył się spór o miasto. W miejscu, gdzie Posejdon uderzył trójzębem, znajduje się studnia.
To następny.
Starożytna Agora, czyli rynek, od początku VI wieku przed naszą erą stanowiła ośrodek życia politycznego i gospodarczego. Znajdowały się tam budynki władzy demokratycznej, sądy i odbywały się publiczne zgromadzenia.
Dziękuję. Dalej.
Dzielnica Monastiraki to stara dzielnica. Na jej terenie znajduje się ośmioboczna wieża wiatrów z zegarem wodnym. Zbudowana w I wieku przed naszą erą stanowiła funkcję kompasu, zegara słonecznego i zegara wodnego, napędzanego jednym ze źródeł na Akropolu. Na ścianie każdą ze ścian wieży zdobi płaskorzeźba przedstawiająca unoszącą się w powietrzu postać, która symbolizuje jeden z ośmiu wiatrów. Poniżej każdej płaskorzeźby widać ślad po zegarach słonecznych.
Dziękuję. Dalej.
Chcielibyśmy pokazać Wam inne, bardzo znane obiekty leżące poza Atenami. Meteory, grupa 13 klasztorów zwanych w religii prawosławnej monastyrami, malowniczo zawieszonych w powietrzu na kilkusetmetrowych wysokości kamiennych filarach, wyrastających ponad równiną tesalską. 6 monastyrów jest udostępnionych dla zwiedzających.
To następny. Ja proszę.
Olimpia przez blisko 2000 lat cieszyła się sławą ośrodka religijnego i sportowego. Tak, to tu odbywały się Igrzyska Olimpijskie. Aktualnie można tu zwiedzić fundamenty gimnazjonu, miejsca ćwiczeń gimnastycznych i palestrę, salę, w której zawodnicy trenowali przed zawodami zapasy i boks. Leży tu też świątynia Zeusa, w której znajduje się wielki posąg boga Zeusa, uznawany za jeden z 7 cudów świata. Dziękuję.
Dziękuję.
Olimp, czyli według wierzeń starożytnych siedziba bogów, jest rozległym masywem górskim. Jego najwyższy szczyt, będący jednocześnie najwyższym szczytem całej Grecji, to Mitikas, liczący 2917 metrów nad poziomem morza.
Dziękujemy za prezentację. Powitajmy teraz gości z starożytnej Grecji.
Nazywam się Homer. Jestem niewidomy. Jestem poetą i twórcą dwóch znanych poematów. Iliady, opisującej wojnę trojańską, i Odyseję, w której przedstawiłem przygody króla Odyseusza wracającego z wojny trojańskiej do swojej ukochanej rodzinnej Itaki.
Jestem Sokrates, jestem nauczycielem i greckim filozofem. Moje stwierdzenie: wiem, że nic nie wiem, jest znane na całym świecie. Często przechadzałem się po Atenach, zaczepiając napotkanych ludzi, często zamożnych, wpływowych i na stanowiskach. Rozmawiałem z nimi o różnych ważnych sprawach, na przykład czym jest sprawiedliwość lub dobro. Nigdy nie narzucałem nikomu własnego zdania, zmuszałem moich słuchaczy do samodzielnego myślenia.
Ja również jestem filozofem, choć odniosłem sukcesy również jako sportowiec. Nazywam się Pitagoras. Brałem udział w zawodach bokserskich podczas 48. Olimpiady w 554 roku przed naszą erą, zdobywając tytuł mistrzowski. Udowodniłem znane twierdzenie: jeśli trójkąt jest prostokątny, to suma kwadratów jego przyprostokątnych jest równa kwadratowi długości jego przeciwprostokątnej.
Jestem Tales z Miletu. Mogę o sobie powiedzieć, że jestem astronomem, matematykiem, kupcem, ale przede wszystkim filozofem. To ja określiłem dokładną datę zaćmienia Słońca w 585 roku przed naszą erą oraz podałem wysokość piramid egipskich bez wspinania się na nie. Po prostu wykorzystałem do tego długość cienia, jakie te piramidy rzucały. Niektórzy nazywają mnie ojcem nauki greckiej i uważają mnie za jednego z siedmiu mędrców starożytnych.
Dziękujemy naszym gościom. O, widzę, że macie przed sobą jakieś półmiski. Co przygotowaliście na dzisiaj?
Chcemy opowiedzieć o kuchni greckiej. Grecy w swoich potrawach stosowali oliwki, oliwę, czosnek, liście winorośli. W dużych ilościach dodawali także warzyw, zwłaszcza pomidorów i papryki. Bardzo popularne są też owoce morza.
My przygotowałyśmy sałatkę choratiki. Tradycyjną sałatkę grecką, w Europie znaną jako sałatkę grecką. <laughs> Przepis jest bardzo prosty. Wystarczy wziąć sałatę, pomidory, ogórki, paprykę, cebulkę, ser, feta i gotowe. Życzymy smacznego.
Mam dla Was niespodziankę. Zobaczcie, jak tańczy się grecki taniec Zorba. Powiem tylko, że tańczą go tylko mężczyźni. A teraz sprawdzę, czy uważnie słuchaliście na lekcji. Jak nazywa się stolica Grecji?
Ateny. Skąd pochodzi nazwa tego miasta? Co podarowała Atena mieszkańcom miasta? Jak nazywa się siedziba bogów? Jak nazywa się popularny taniec grecki? Dziękuję uczniom za przygotowanie prezentacji, a publiczności za uwagę.